Świąteczny pomysł na pyszne śniadanie, obiad lub kolację. Weź kilka dużych, czerwonych jabłek i pokrój je w plastry o grubości około 1,5 cm. Usuń środki z każdego plastra, tworząc pierścienie. Wbij w każdy kawałek wykałaczkę, tworząc jabłkowe lizaki. Teraz przygotuj ciasto. Wbij 2 jajka do miski, wsyp 200 g mąki i dodaj pół szklanki mleka. Następnie dodaj pół łyżeczki proszku do pieczenia, cukru wanilinowego i szczyptę soli. Wszystko dokładnie wymieszaj, aż masa stanie się gładka i jednolita. Gotowe ciasto odstaw na chwilę na bok. Zanurzaj plastry jabłek w przygotowanym cieście, dokładnie obtaczając je z obu stron. Rozgrzej olej w głębokim garnku do temperatury 160 stopni Celsjusza. Ostrożnie wkładaj obtoczone jabłka do rozgrzanego oleju. Smaż każdy plaster osobno, przewracając go, aż uzyska złocisto-brązowy kolor z obu stron. Po usmażeniu przełóż jabłka na talerz wyłożony papierowym ręcznikiem, aby odsączyć nadmiar tłuszczu. Gdy lekko ostygną, zanurz je w roztopionej czekoladzie. Na koniec posyp kolorowymi posypkami, by nadać deserowi świątecznego charakteru. Twoja świąteczna rozkosz z jabłek jest gotowa do podania. Jabłka w cieście dosłownie rozpływają się w ustach. Gwarantuję, że przyrządzone według tego przepisu będą smakować obłędnie. Świąteczna przekąska na jeden kęs. Te choinki muszą się znaleźć na Twoim świątecznym stole. Zacznij od drobnego posiekania dwóch średnich ogórków konserwowych. Następnie pokrój również około połowę cebuli. Do tej przekąski potrzebujesz także świeżego koperku, dlatego pokrój go dość drobno. Następnie otwórz puszkę tuńczyka, odsącz go i przełóż do miski. Dodaj do miski z tuńczykiem jedno opakowanie serka kanapkowego o smaku śmietankowym. Następnie do miski dodaj wcześniej posiekane ogórki, cebulę i połowę koperku. Wszystko dokładnie wymieszaj. Jednak pamiętaj, że masa serowa ma być bardzo gęsta, by wygodnie było ją kształtować. Z masy uformuj w dłoniach małe stożki, które będą przypominać choinki. Każdą obtocz w świeżo posiekanym koperku, aby nadać jej zielony wygląd. Użyj okrągłych krakersów jako podstawy. Delikatnie ustaw na nich powstałe choinki. Teraz weź jakiś owoc. Najlepiej sprawdzi się granat. Obierz go i udekoruj jego ziarnami powstałe choinki. Posłużą one jako bombki. Te przekąski powinny być przygotowane w miarę na świeżo, najlepiej do 2 godzin przed imprezą. Twoi goście na pewno będą zaskoczeni. Dlatego zrób takie mini choinki z sera na krakersach. Te cynamonowe płatki śniegu są pyszne i wyjątkowe.
Te oryginalnie wykonane ciastka zachwycają zarówno smakiem, jak i wyglądem. Przygotowania rozpocznij od zrobienia ciasta. W tym celu zblenduj mleko, jajka, mąkę pszenną, cukier i sól. Dokładniej do blendera wlej 2 szklanki mleka, po czym dodaj 3 jajka oraz niecałe 3 szklanki mąki. Na koniec dodaj pół szklanki cukru oraz szczyptę soli. Zblenduj aż do uzyskania gładkiej masy. Powstałą masę przełóż do rękawa cukierniczego, który wcześniej włóż do szklanki lub kieliszka. Następnie odetnij mały otwór na końcu rękawa. Teraz podgrzej olej w garnku do temperatury 150 stopni Celsjusza. Teraz weź cedzak i na zewnętrznej stronie zacznij robić wzorek. Wzorki mogą przypominać płatki śniegu. Następnie zanurz narzędzie w rozgrzanym oleju i smaż w ten sposób przez 10 do 15 sekund. Następnie w osobnej misce wymieszaj cukier z 3 łyżkami cynamonu. Gdy płatek śniegu lekko ostygnie, obtocz go w mieszance cukrowo-cynamonowej. Na koniec możesz także posypać je cukrem pudrem. Rezultatem jest chrupiący, aromatyczny deser, idealny na każdą okazję. Sprawdzi się idealnie na zimowe dni. Szyszki oprószone śniegiem mają cudowny smak. Tym przepisem zachwycisz swoich znajomych i rodzinę. Na początek weź 180 gramów biszkoptów. Do tego przepisu możesz użyć podłużnych lub okrągłych biszkoptów. Ważne, aby biszkopty były miękkie. Następnie rozkrusz je rękami w misce. Kolejnym składnikiem jest serek mascarpone. Dodaj do biszkoptów 3 łyżki serka. Następnie dodaj 2 łyżki ciemnego kakao oraz 2 łyżki nutelli lub innego kremu czekoladowego. Połącz składniki do momentu, aż powstanie gładka masa. Do wyrobienia ciasta użyj rąk. Gdy masa jest gotowa, oderwij kawałek ciasta. Uformuj w dłoniach kształt gruszki. Powtórz tę czynność z każdym kolejnym kawałkiem ciasta. Mi z tych proporcji wyszło 5 dużych sztuk. Ostatnim najważniejszym składnikiem, który nada kształt szyszek, są płatki typu Chocapic. Zacznij wbijać je w masę, tworząc przy tym kształt szyszek. Możesz wykonać to na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest wbijanie płatków od góry do dołu. Kolejnym sposobem, jakim możesz wykonać szyszki, jest wbijanie płatków od dołu do góry. Wbij płatki jeden po drugim, tak aby każda kolejna warstwa nachodziła na poprzednią. Zwróć uwagę, aby płatki na górze masy wbite były pionowo do siebie. Dzięki temu płatki przypominać będą prawdziwą szyszkę. Tak przygotowane szyszki posyp cukrem pudrem. Szyszki wyglądają jak oprószone śniegiem. Taki smakołyk nie tylko zachwyca wyglądem przypominającym prawdziwe szyszki, ale również wyśmienicie smakuje. Idealnie sprawdzi się jako deser na zimowe wieczory. Twoi goście będą zachwyceni.
Najsmaczniejsze ciasto z mandarynkami. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Przygotujesz je bez problemu w kilka minut. Przygotuj 9 mandarynek. Umyj je dokładnie. Z jednej zetrzyj skórkę na drobnej tarce. Następnie obierz pozostałe 8 mandarynek. Usuń dokładnie z nich skórki. Każdą z nich przekrój na pół. Przygotuj blaszkę do pieczenia ciasta. Posmaruj ją dokładnie tłuszczem. Może to być olej lub roztopione masło. Na tak przygotowane naczynie wysyp z 2 łyżki mąki. Opróż dokładnie całą powierzchnię. Teraz równomiernie rozsyp 2 łyżki cukru. Powinien delikatnie pokryć całe dno naczynia. Wyłóż mandarynki. Układaj je przekrojoną częścią do dołu. Najlepiej ułożyć je w równych rzędach i odstępach. Na moje naczynie, którego spód ma około 20 na 30 cm, zmieści się 15 takich połówek. Do naczynia włóż obraną mandarynkę, z której wcześniej starłeś skórkę. Wbij 2 całe jajka. Dodaj szczyptę soli. Blenderem zmiksuj mandarynkę z jajkami na jednolitą masę. Przecedź masę przez sitko do dużego naczynia, tak aby nie dostały się cząstki mandarynki. Dodaj startą wcześniej skórkę z mandarynki. Następnie wsyp 100 g cukru i wymieszaj ciasto. Wlej 150 g oleju spożywczego. Ja użyłam słonecznikowego. Wlej 150 ml wody. Wsyp 220 g mąki z łyżką proszku do pieczenia. Wszystko dobrze wymieszaj na jednolitą masę. Ciasto wylej na mandarynki, tak aby równomiernie rozlało się po całym naczyniu. Ciasto nie zakryje dokładnie mandarynek. Jeżeli użyjesz mniejszej foremki, wtedy owoców nie będzie widać po wylaniu ciasta. Wstaw ciasto do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 40 minut. Po upieczeniu wyłóż je, odwracając spodem do góry. Na koniec opróż cukrem pudrem i gotowe. To ciasto szybko i łatwo przygotować. Jest proste, ale efektowne. Smakuje też każdemu, kto je choć raz spróbował.